Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Życie Wieśniaka. Przez parę dni mnie nie było, ponieważ byłem na weselu u koleżanki jako osoba towarzysząca i nie miałem czasu, aby nagrywać filmików. Ale jak to się mówi, piękne chwile szybko mijają i wracamy do codzienności. Jak widzicie, z budowy udało mi się uzbierać już trochę kabelków, trochę zostało już obranych. W dniu wczorajszym ze ściany wyciągnąłem taki drut cztery milimetry kwadrat i muszę go obrać. Jak widzicie, mój skarbiec cały czas rośnie. Zbieram, codziennie przychodzę. Kto ogląda filmiki, to może zauważył, w jakim tempie to się zbiera. O, tutaj jest kawałek tego druciku, co będziemy go obierać dzisiaj. No i chwilę sobie pogadamy. Także ja Was pauzuję, ustawiam Was w stojaku i bierzemy się za robotę. Jak doskonale wiecie, w garażu posiadam maszynkę do skurowania kabli, a w domu kabelki obieram takimi trzema ściągaczkami. Właściwie dwoma ściąga-, właściwie to jest ściągaczka do kabli. W ten sposób to działa. Tu mam kombinerki takie płaskoszczypce, czy jak to zwał, tak zwał. I tu mam z Knipexa, bardzo porządne. To jak byłby ktoś zainteresowany, może się wyostrzy numer seryjny trzynaście dziewięćdziesiąt sześć dwieście. Są to obieraczki na półtora milimetra kwadrat, dwa i pół milimetra kwadrat, obcinaczki i kombinerki. Bardzo fajne narzędzie. Ja na co dzień nimi pracuję, także polecam. Bierzemy się za robotę. O, może na, na, może na razie pokażę, jak te obie-, jak to działa. Tutaj sobie wsadzamy kabelek, przeciągamy i ciągniemy. Ja sobie na razie to na podłogę zrzucam, później to sobie do śmietnika powrzucam, także. I tak sobie siedzę wieczorami i obieram. Jak widzicie, z dnia na dzień przybywa mi towaru. W dniu jutrzejszym będę miał bardzo fajny odcinek, ponieważ z budowy muszę zabrać starą rozdzielnię elektryczną. Także Wam pokażę, co się w takiej rozdzielni znajduje. Zobaczycie, ile tam jest ko-, ym, metali kolorowych. No, głównie tam jest miedź, tak? Miedź, metal, trochę aluminium.
Nie będę mówił, co to za rozdzielnia, bo sam do końca też nie wiem, z czego ona. Jutro Wam pokażę i sobie na jej temat porozmawiamy. Tu mam taki ten drucik cztery milimetry kwadrat. Powiem Wam, że śmieszna sytuacja, ponieważ wczoraj jak wierciłem przewiert, to niestety no przewierciłem ten kabel i Wam muszę powiedzieć, że wyszły takie dosyć długie odcinki ze ściany. Ten kabel szedł w jakimś koryt, w jakiejś takiej op-, oplocie, takim jakimś ala metalowym, coś takiego jak jakby peszel kablowy i udało mi się wyciągnąć jedną całą żyłę samej miedzi. Normalnie od razu się obrał. Powiem Wam, pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, ponieważ przeważnie to tego kabla to i z peszla nie można wyciągnąć, bo jest przeważnie tak jakoś tam poukładany, pozaplątywany, że go nie można wyciągnąć normalnie, a tu się udało, że cała taka jedna żyła wyszła. Ona jest wrzucona już do garażu. No a tu mamy jeszcze bodajże cztery żyły. Tak, cztery tutaj zostały. Czy trzy? Bo to był czterożyłowy. Już nawet nie pamiętam, bo to wiecie, zwijałem to i ty, tam się nie patrzałem, nie liczyłem tych żył. Ile jest, tyle jest. O. Cieszę się z tego, co mam. Jest to fajny drucik cztery milimetry kwadrat. Aczkolwiek jak widzicie, to nie jest ani nie jest to miedź błyszcząca, także ja ją, no zobaczymy, czy mi się uda ją tutaj do tej Milbery wrzu-, wrzucić, czy tam błyszczącej, bo to zależy jak to biorą, to jest jedna cena praktycznie. Jak nie, no to pójdzie jako miks, nie? Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Zobaczymy, czy tym to pójdzie. O, tym to jeszcze lepiej. Troszeczkę twardziej, ale fajnie to idzie. Niestety wyłączył mi się filmik, ze względu na to, iż skończyło mi się miejsce na karcie pamięci. Ale obrałem w tym czasie całego tego druta, co miałem cztery milimetry kwadrat. I mamy tutaj taką wagę. I zobaczymy, ile udało się uzbierać. Jak widzicie, jest to taka miedź, yy, czarnawa.
Nie wiem, czy to zobaczycie, ale jest taka ciemnawa, także nie wiem, czy to pójdzie jako y, mix, czy jako milbery mi wezmą, bo błyszczącej mi to jako nie wezmą na pewno. Uwaga. Jak widzicie, jest zero zero starowane i ważymy. Wyszło dwa kilo sześćset osiemdziesiąt gram. Także fajna, przyjemna robótka na wieczór. Troszeczkę tej miedzi przybyło. No i co? Dzięki. Do następnego. W sobotę nagram wam filmik z giełdy i wrzucę, a w dniu jutrzejszym będzie na pewno filmik z rozdzielni, którą przywiozę. Także do zobaczenia.